Witam, cześć. Pokażę Wam dzisiaj, jak wymienić uszczelnienie listwy tylnej. W sumie z przednimi jest to samo. I od razu jak wymienić ten klin, jak to rozebrać i jakich materiałów użyć oraz narzędzi. Także zapraszam. Dobra, zacznijmy od odkręcenia pierwszych tych bocznych zaślepek. Z drugiej strony już mam wykręconą. <clears throat> Teraz musimy wyciągnąć. Wyciągamy. Wysuwamy ten klin. I teraz sobie odkręcamy wszystkie wkręty. Po kolei. Po kolei wykręcamy. Już jest dość zimno teraz. <clears throat> Musimy to podgrzać, żeby to było bardziej elastyczne. Dobrze musimy nagrzać tą listwę. W sumie nawet w lecie jest dobrze to podgrzać też.
Jak to wygląda, listwa jest prosta. Musimy ją wziąć, dobrze wymyć z tego uszczelniacza. Przyczepę też trzeba dobrze wyczyścić. Jak widzicie, bez tej listwy to się na niczym praktycznie nie trzyma, to jest wiotkie. Za tym jest listwa dopiero wzmacniająca i ta listwa dopiero dociąga tą część i tą do tej listwy w środku. Może nawet tu nie było źle, ale od czasu do czasu warto wziąć, poprawić to uszczelnienie, żeby tu gdzieś woda nie podciekała. To jeszcze Wam pokażę, jak to czyszczę tą przyczepę, bo miałem tego nie nagrywać, ale w sumie może się komuś przyda. Bierzemy zwykły nożyk, taki cienki, najlepiej nowy. Wyginamy go troszkę po łuku i delikatnie to podcinamy, tak żeby nie uszkodzić lakieru. Tą pierwszą warstwę, bo jakbyśmy to zaczęli czyścić normalnie szmatką, to by była masakra. Tą pierwszą warstwę z grubsza ścinamy. Jak widzicie, bardzo fajnie to tym schodzi. Tak samo tu podcinam sobie z dołu. Musimy to robić powoli i delikatnie, żeby nic nie uszkodzić. Chociaż ja zawsze jak tak mówię, to zawsze mi coś zjedzie i zawsze coś zrobi, ale to szczegół. No i ściągamy. Wiadomo, później to co zostaje, ta cienka warstwa tego uszczelniacza, to już musimy umyć. Ja to zawsze robię zmywaczem do silikonu, jest chyba najlepszy. Jest tani i dobry. Ścinamy. Także zostaje nam ta cienka warstwa, którą będzie trzeba już umyć szmatką i zmywaczem. Dobra. Przyczepę mamy wyczyszczoną, listwę też. Bierzemy się za klejenie. Ja to robię zawsze tak, że biorę sobie klej elastyczny. Pierwszy sobie przejeżdżam tym klejem te brzegi, sam brzeg.
W sumie ja sobie to wymyśliłem sam, bo wydaje mi się, że ten klej lepiej to uszczelni, bo jeśli woda się ma gdzieś dostawać, to się będzie dostawała tylko tu i ewentualnie przez śruby. Jeszcze jedna uwaga, musi być dobry, mocny pistolet, bo i ten klej, i ta masa ciężko wychodzą. Takim zwykłym pistolecikiem z marketu za parę złotych tego nie zrobicie. Ja troszkę z tym podrównam. Jeśli chodzi o uszczelniacz butylowy, ja używam tego dekalinu. Czy będzie widać. Później przy ściąganiu pokażę dlaczego. Dobra, jak widzicie, tego uszczelniacza dałem dość dużo. W sumie za dużo, ale lepiej jak go jest więcej niż mniej. I teraz sobie przykładamy listwę. Tu zostawiłem te miejsca wolne, żeby wiedział, gdzie były wkręty. Wycinam w dwóch miejscach. Dobra, teraz to można troszkę podgrzać. W lecie nie trzeba, ale teraz jak jest zimno, lepiej, żeby to było ciepłe. Nie robiłem tego w lecie, szkoda mi było czasu. Zawsze gdzieś lepiej jechać niż naprawiać przyczepę. Dobra. <clears throat> Mamy to podgrzane i teraz ja sobie zawsze jeszcze na wkręty daję troszkę uszczelniacza. Przynajmniej na główki smaruję uszczelniaczem.
Teraz wam pokażę, dlaczego mówiłem, że ten uszczelniacz jest taki fajny. Bierzemy sobie szpalkę, najlepiej plastikową, nie musi być szpalka, obojętnie co plastikowe. Przejeżdżamy sobie po linii, tam się powinien kończyć uszczelniacz, to byśmy go chcieli odciąć. Dookoła, po całej długości, z dołu i z góry. Odcinamy go tą szpalką. Dociskamy, to się nic nie stanie. Dobra. Bierzemy sobie śrubokręt, obojętnie w sumie co, dajemy na niego troszkę tej masy i tylko dociskamy i zwijamy. I tak się da zrobić tylko właśnie z tym dekalinem. Wszystkie inne brudzą, jest później problem z umyciem tego, z wyczyszczeniem. A tu po prostu sobie tylko odrywamy. I nadmiar uszczelniacza nam schodzi. Jest naprawdę bardzo fajne. No i dużo przyspieszało. Strinka co prawda też jest dobra, że jest później problem z wyczyszczeniem i z umyciem. Dobra, tak to wyszło. Nie pokazywałem, jak wkładam ten klin, bo mi się wydaje, że to jest na tyle proste, że tego nie trzeba pokazywać. Wyczyściłem to. Wyczyszczenie zajęło mi, nie wiem, z 20-30 minut. Także nie ma aż tak źle. Wydaje mi się, że każdy bez problemu sobie w domu z tym poradzi sam. Pokażę wam jeszcze, jak założyć to okno. Czasami ktoś może nie wiedzieć, a lepiej sobie go wyjąć. Dużo lepiej się pracuje bez niego. Wkładamy te wynięki pod odpowiednim kątem, żeby weszła jedna w drugą. No i tyle.
Także nic skomplikowanego. Okno założone. Oczywiście klin dałem nowy, to jest klin 12 mm. Dobra, i na koniec rzeczy, które będziemy potrzebowali. Mocny wyciskacz, bo te pasty są bardzo gęste i musi być porządny wyciskacz do silikonu. Ten model akurat jest dość fajny i niedrogi, dostępny tam na znanym portalu. Zmywacz do silikonu, ja używam tego, bo jest bezpieczny, nie dzieje się nic z lakierem, można go zawsze stosować. Także jest fajny. <clears throat> Uszczelniacz. Uszczelniacz dekarski. Akurat ten jest fajny, pokazałem, dlaczego się nim robi, dlaczego się nim dobrze robi. Bo fajnie się go usuwa później. Idzie to dużo szybciej. Szpachelka do odcięcia, tak jak pokazywałem. Nie musi być szpachelka, może być coś plastikowego, żeby tylko nie uszkodzić lakieru. Jeśli ktoś chce zrobić tak jak ja zrobiłem, można zastosować te kleje. Te kleje są bardzo podobne do siebie. Ten jest dostępny w każdym markecie budowlanym, który sobie musicie znaleźć. Wydaje mi się, że ten jest troszeczkę mocniejszy, ale naprawdę nie wiem, mi się wydaje, że nie ma znaczenia większego. Poza ceną, ten jest o połowę tańszy od tego. To już jak chcecie. Ten jest na 100% dobry, ten raczej też, bo już też go sprawdzałem, też nim robiłem. Śrubokręt krzyżakowy do wykręcenia tych wkrętów i do usunięcia pozostałości po uszczelniaczu. Najlepiej to robić szmatkami. Ręcznik papierowy się do tyle za bardzo nie nadaje. I też można, ale szmatki są lepsze. No i to by było chyba na tyle. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, z miłą chęcią odpowiem. Dobra, do następnego odcinka.